A dzień dobry, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj będzie oczywiście drugi odcinek Daily. Przypominam o moim zakładzie z Piegórką, który polega na tym, że ten, kto zrobi dłużej daily, po prostu wygrywa, a przegrany robi piosenkę, na którą ma po prostu 3 dni od momentu przegrania. Także o tym przypominam. No i dzisiaj oczywiście będzie Pet Simulator X. Nie pamiętam naprawdę, co było w ostatnim odcinku. Tak mi się wydaje, że jeszcze wtedy byłem w normalnym świecie, tak mi się wydaje. No i teraz tak, jakie mam zwierzaki? No trochę się zmieniły te zwierzaki, bo ostatnio miałem chyba gorsze, tak mi się wydaje. Ostatnio miałem ten, chyba takie tutaj 2,3K na przykład. Tak mi się wydaje, że takie miałem. No i to oczywiście ten, są najlepsze ten zwierzaki prawdopodobnie na te światy tutaj. No bo one zbierają tak, 67,5 miliona, 66,6 miliona, 40,3 miliona i 25,2 miliona. Także tak, to są oczywiście zwierzaki od was, od moich widzów, także dziękuję wam bardzo serdecznie każdemu, który się przyczynił do powiększenia mojej kolekcji w Pet Simulator X. No i oczywiście tak, pootwierałem sobie ostatnio takie tutaj duże skrzynki w tym podniebnym chyba świecie, tak mi się wydaje, że to jest podniebny świat. Tak wygląda, jakby to było niebo, nie? To jest ten. W niebie sobie pootwierałem tą największą skrzynkę kilka razy, no i mam już pieniądze na kolejny świat. Gdzie on był? Tu chyba był ten nowy świat. On chyba był chyba w Glacier. On chyba był w lodowcach tutaj. On był. Dobra. Tu są lodowce. Dobra, jest 7,5 biliona tych tutaj oto pięknych monet z jakąś tą trawą. Co to są? To są Fantasy Coins. Dobra, to są Fantasy Coins. Także tak, dzisiaj na pewno pootwieramy jakieś jajka z tego oto tutaj pięknego nowego świata. Także dobra, kupujemy, cyk, i mamy tu jakąś dużą skrzynię. Czy tam jest coś dalej? Jest tam coś dalej, uwaga, za ile tam coś będzie? Muszę sobie w ogóle kupić ten, szybsze trochę chodzenie, bo no, dobra. Za ile tu jest? Halo? Czemu nie mogę tego kliknąć? Mogę, dobra. Tu są tryliony, słuchajcie, tu są tryliony, tu będzie naprawdę ciężko bardzo. Tu będzie coś mi mówi, że tu będzie ciężko, no dobra. Czy tu mogę się przemieścić dalej? Tech World, dobra, idziemy do Tech World. No i uwaga, co tu jest? Dzień dobry, witam. Dobra, tutaj są, widzę, nowe monety, jakieś cybermonety, tak mi się wydaje, że to są. Dobra, tu są miliony, więc to jest ten, taka kwota, którą ja mogę wbić naprawdę z sekundę, także dobra. Czy na razie nie jest tak ten, za dużo, tu jest 6 bilionów jest, czyli tak, tam będzie na pewno więcej tych po prostu żyć może tych skrzyń, o tak, tak to powiem, żyć tych skrzyń na pewno będzie więcej, także ten, myślę, że tam już będzie na pewno trzeba mieć lepsze chyba zwierzaki, tak mi się wydaje, chociaż tym też dobrze idzie z tymi bilionami, także no, nie wiem, nie wiem, zależy jakie tutaj w ogóle zwierzaki ten tutaj lecą, nie? To wszystko zależy, uwaga, dobra, no i ten, W ramach, gdzie moje zwierzaki są tutaj kopią te moje piękne tą piękną skrzynkę z nowego tego świata, ja zapraszam was oczywiście na mój serwer Discord, na którym jest fajna moderacja, fajni admini, w sumie admin, Bendy, no i oczywiście ja, można ze mną pogadać, pograć, można sobie poszukać ludzi do gry, można ekonomię fajną zrobić. Naprawdę, mamy tego bardzo dużo, także zapraszam, link w opisie. Dobra, trochę jeszcze brakuje mi do tego, do nowej skrzynki. No i zobaczymy, co tutaj ciekawego można wydropić. Czy można jakieś warte uwagi zwierzaki tutaj wydropić. Dobra, czy tam jest 10,5, dobra. To trochę jeszcze musimy zebrać, co? Dobra. Czy ktoś tu w ogóle coś do mnie pisał? Dzień dobry, jesteśmy na czacie. Akububa send. Dobra, czy ja mam Akububa w znajomych? Bo ja nie pamiętam wszystkich moich znajomych. On chce mnie do znajomych, dzień dobry. Akububa to zgaduję, że to jakiś Polak, a na razie od ten... muszę po prostu wziąć cancel. Po prostu chcę sobie kupić tą biedną, to biedne jedno jajko, które tak czeka. Aż ja nagram po prostu ten drugi odcinek, to chyba trzeci odcinek w sumie jest z Pet Simulator X. Dobra, tu jest za 3K. Okej, dobra, czyli tak, THX, dobra, to kupuję chyba to, tak mi się wydaje, co? Kupmy to, bo to jest tak, za 10 ten i 2 za 27. Dobra, to kupmy na razie to. Zobaczymy, jest na przykład taki Dominus. Dobra, czy można tu w ogóle jakieś te aktywować? Dzień dobry. Exclusive Shop, dobra, boost, teraz tak. Ultra Lucky, niech będzie to, i Super Lucky. No i uwaga, cyk, powinno nam coś dobrego wypaść. Uwaga, uwaga, czy nam coś dobrego wypadnie? Cyborg Ducky, czy to jest rzadkie? No to nie jest takie rzadkie, dobra, gdzie tu jest Cyborg Ducky? Dobra, wiecie co, muszę sobie niestety Akububo, proszę mnie nie męczyć. Czy ja mogę sobie wyłączyć tutaj Trading Friends, dobra. Dobra, gdzie tu jest Cyborg Ducky? Jest Cyborg Ducky, proszę bardzo, jest Cyborg Ducky. No 1,68 miliona, no to nie jest zbyt dużo, ale no coś tam na pewno jest, nie? Także wszystkie te zwierzaki, które dzisiaj trafię, na pewno będą na live'ie rozdane dla was oczywiście. Także tak, dobra. Ja sobie trochę tych końców pozbieram, no i widzimy się już przy kolejnym pack egg openingu. Dobrze, także witam was po krótkiej przerwie. No i teraz tak, mam jeszcze te wszystkie moje boosty, które zakupiłem poprzednio. No i teraz tak, trochę zebrałem sobie też tych orb coinsów, tak się chyba one nazywają. No i teraz tak, otworzymy sobie jedno takie jajko za 27k. Do następnego razu, kiedy będę otwierał jajka, po prostu sobie nazbieram trochę. Bo to ma być takie, to nie ma być w sumie odcinek, tylko to ma być w sumie aktualizacja mojego stanu tutaj rzeczy w Pet Simulator X. Uwaga, co trafię? Golden Cyborg Cat, czy on jest dobry? On 66 tego. 3,3 miliony, no to nie jest zbytnio dobry zwierzak, no. <laughs> W sumie. No dobra, to chyba by było na tyle. Szczęście niestety w tym odcinku mi ten nie sprzyja. Chociaż możemy jeszcze sobie otworzyć jakieś inne skrzynki z tego, ze starego świata. Tego, tam gdzie były te różne portale. Tu możemy sobie iść na przykład tutaj do Gdzie to było? Do Fantasy Shop. No i ten, zaraz będziemy kończyć ten odcinek, ponieważ to nie ma w sumie być odcinek, tylko to ma być w sumie aktualizacja mojego stanu technicznego tutaj. Bo nie chcę wykorzystywać jeszcze ten, chcę jakoś wykorzystać te boosty, bo inaczej stracę te boosty i będzie źle. No i uwaga, co się trafi? Epic Golden Empyrean Snake, no dobra, czy on jest rzadki? Prawdopodobnie chyba go trafiłem też w poprzednim odcinku. Dobra, on ma 12%, ile on zbiera? Dzień dobry. Jest 10,2 miliony, no dobra, on jest w sumie dobry. Dobra, czy to są miliony? Nie, to są dobre, już nie mogę kupić, dobra, to sobie kupimy. Chciałem coś naprawdę rzadkiego ten trafić. Empyrean Snake, Epic, no dobra, ale nie chcę Epica, ja chcę takie ten, ja chcę takie mistyczne w sumie. Kurde, no, dużo tych Empyrean Snake'ów leci. <laughs> Ja mam dużo pieniędzy, możemy sobie robić taki ten. No kurczę, no ciągle. O, Empyrean Stallion, zaraz, zaraz. Stallion to jest 37%, to nie jest takie rzadkie. Już, halo, halo, czy mógłbym coś trafić? Empyrean Snake, no dlaczego ciągle Empyrean Snake? No halo. <laughs> No dobra, uwaga. Jeszcze mam trochę pieniędzy, halo. Mogę jeszcze sobie to kupić. Uwaga! No Empyrean Snake, no nie no. Ja się poddaję, czemu ciągle Empyrean Snake leci? Dobra, już nie mogę. Także to by było chyba w sumie w tym odcinku na tyle. Jeszcze sobie możemy, nie, tego nie możemy kupić, to sobie otworzymy, uwaga. W sumie jeszcze nie będzie końca odcinka, bo trzeba jeszcze tutaj otworzyć. No dobra, już nic nie leci, to także to by było na tyle w tym odcinku. Wy to prawdopodobnie oglądacie w niedzielę. Także miłego poniedziałku wam życzę, no i do jutra około 14. Także trzymajcie się, no i cześć!